Cześć kochani.
Hej, hej.
Wracamy do Was. Słuchajcie, jesteśmy, mamy dwutygodniową przerwę, chyba dwa albo trzy tygodnie. E, tak, dobrze widzicie, mamy ze sobą dzisiaj pieska na spacerze. W ogóle witamy Was w pięknych okolicach. Zobaczcie, jak to ślicznie jest. E, tak, le, dokładnie tak.
Okolice Sobienia, tak też Sobień, okolice. <clears throat> Ja tylko powiem, tak na wstępie, że mówiłem o tym, że będziemy robili regularnie w piątki, ale no niestety nie wyszło, także wybaczcie. Ja już nic nie deklaruję, po prostu kiedy będziemy mieli możliwość, będziemy nagrywali, także, także lecimy dalej.
Taki, tak właśnie jak Przemek powiedział, e, ma, mamy taki plan w ogóle przecież, Przemuś, żeby co piątek nagrywać, tylko wiecie, życie nas po prostu zweryfikowało, bo się okazuje, że...
Drapać. Mamy, mamy, ale...
Zoja, chodź, idziemy, chodź, chodź, chodź. Yy, okazało się, że po prostu yy, pojawiają się jakieś, wiadomo, wydarzenia, yy, jakieś sprawy do załatwienia, gdzie trzeba coś zrobić i no nie możemy wtedy pójść na spacer, tylko musimy się konkretną rzeczą zająć.
Tak. Tak.
I właśnie mieliśmy teraz dwa razy pod rząd takie, dwa albo trzy razy pod rząd taką sytuację, że nie mogliśmy, nie mogliśmy, kochani, e, nagrać filmiku.
Mhm. To chyba dwa razy było.
E, możliwe. A jeszcze <laughs> mieliśmy taką sytuację, słuchajcie, że e, ostatni film, który dla was nagraliśmy, e, był jakiś totalny problem z internetem i najpierw e, tego samego dnia, którego, czyli w piątek nagraliśmy, to wrzuciłam ten filmik i znaczy wrzuciłam, dałam go do ładowania, żeby się ładował na YouTube'a i się nie udało, więc w sobotę podjęłam kolejną próbę i słuchajcie, i w dwa dni wgrywał się, czyli tak na dobrą sprawę chyba w poniedziałek albo we wtorek dopiero wszedł ten film na YouTube'a, także czasami tak jest, że my nagramy coś, może tak być, bo, bo to tak pierwszy raz taka sytuacja była, więc może też tak być, że coś nagramy, ale nie wejdzie od razu, także
Albo nic nie nagramy danego dnia, bo będziemy właśnie no, mieli inne rzeczy, które no, no, są też jakby ważne. No, jak, tak jak Monisia powiedziała, rzeczywistość, czyli codzienność nas czasem weryfikuje, ale jesteśmy z wami i będziemy.
tak. Ja muszę się z wami tylko podzielić taką dobrą wiadomością, mogę już dla was od ucha do ucha się uśmiechać, bo w końcu mam zrobione moje zęby, <laughs> więc dla mnie to jest bardzo ważne.
Aha. Aha.
<clears throat> Daje mi to duże poczucie komfortu. No taki miałam wypadek dla tych, którzy nie oglądali jednego tam odcinka, w którym ja osobiście mówiłam, że witając się z Bernardynką, mamy takiego pieska też dużego, może następnym razem ją nagramy tutaj na spacerze, to po prostu witała się i podskoczyła ze szczęścia w taki sposób, że uderzyła, zamknęła mi szczękę w taki sposób, że ząb się złamał i trzeba było I trzeba było zęba usunąć, potem wygoić miejsce, to była dwójka, ta, więc trzeba było to miejsce wygoić i y, trwało to prawie rok, bo w maju miałam ten incydent, tak, tak, w maju, a teraz dopiero w lutym y, następnego roku y, była możliwość wstawienia implanta, więc do, dobrze, dzięki Bogu, że są takie dzisiaj <laughs> możliwości techniczne.
Tak, bo aż to jest to długo. Mhm. No to trzy czwarte roku. Aha.
Nawet podoba mi się ten mój uśmiech bardziej niż przedtem, także, także super.
<laughs> Tak.
Kochani, <clears throat> ja powiedziałam Przemkowi, że chciałabym podjąć temat, który dla niego też będzie niespodzianką, w sensie, że nie, powiedzie, nie powiem mu, co chciałabym. Trochę się kręcimy, bo Zojka nam
Tak, ona rzadko z nami na smyczy chodzi, także jest zafascynowana, ale fajnie.
tu no, no, nowy teren dla niej, więc szuka zapachy, ją zatrzymuje się, kręci się. <clears throat> Także was przepraszamy za, ale może będzie trochę bardziej urozmaicony ten widok.
Tak jest.
Um, Przemuś, ja chciałam taki temat podjąć um, i zapytać ciebie jednocześnie, bo ty nie wiesz, y, jaki temat będzie dzisiaj.
Mhm.
Y, kim jest dla ciebie osobiście, jaką rolę w twoim życiu pełni Duch Święty?
O, ciekawe. I co ja mam zacząć mówić?
<laughs> No tak.
Nie spodziewałem się tego tematu, chociaż ostatnio o Duchu Świętym troszeczkę rozmawialiśmy.
Mhm.
A kim jest dla mnie Duch Święty? Wiecie, ostatnio widzę tak w internecie też nauki, że się umniejsza rolę Ducha Świętego. Coraz więcej, tak może z tej strony zacznę, coraz więcej widzę ludzi, którzy <clears throat> aktywni są w internecie. No i twierdzą, że Duch Święty jest tylko i wyłącznie mocą. Tu niby mówią fajnie i tak dalej. Mówią o miłości Bożej, ale mówią o Duchu Świętym, że, Świętym, że to tylko moc. Mamy czasy internetu, coraz więcej to widać, ja obserwuję internet i tak dalej, także ten, ten aspekt się przejawia. Ale kim dla mnie jest? Słuchajcie, no przede wszystkim Duch Święty jest dla mnie Bogiem. Wiecie, ja zawsze wiedziałem, że Duch Święty jest Bogiem, też robię takie triki. Od zawsze wiedziałem, że jest Bogiem, ale ostatnio, ostatnimi miesiące, ostatnie miesiące przeżywam troszeczkę głębszą e, świadomość tego, objawienie, że to jest Bóg, że jest to Bóg, który jest pełnoprawnym Bogiem, tak to określę, że On nie jest tylko mm, kimś, kto nas, kto przyszedł do naszego życia, kto w nas zamieszkał, e, z kim mamy jakby społeczność, ale no coś więcej, że to jest Bóg, który jest wszechmocny, który jest wspaniały, który jest zarazem też, wierzę w to, delikatny, bo Duch Święty mi się kojarzy z taką subtelnością, delikatnością, ale też zarazem z mocą e, i z taką siłą, e, energią, nie boję się tego słowa też powiedzieć, pozytywną energią, ale przede wszystkim jest to Bóg. E, tak jak Jezus jest Bogiem, Bóg Ojciec jest Bogiem, Duch Święty również jest Bogiem. Jest to Bóg, który jest między nami i który też jest w nas.
który zamieszkał w nas, w ludziach, którzy narodzili się na nowo. Więc tak, tak, no.
Okej, to, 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 to jest taka y, troszkę wykładnia teologiczna, a mi <laughs> bardziej chodzi o, o to osobiście na co dzień w twoim życiu, y, kim jest dla ciebie Duch Święty w twoim życiu?
Mhm. Na co dzień w moim życiu.
Mhm.
E, no kim jest? E, tak naprawdę no staram się, tak? Kim jest, to jest takie duże słowo, bo wiadomo, że, że jako ludzie e, przechodzimy przez różne sytuacje na co dzień, ale kim dla mnie jest?
Mhm.
Staram się, żeby był moim przyjacielem.
Super.
Staram się, żeby był e, też jakby uczestnikiem mojego życia.
Mhm.
Staram się mieć świadomość o tym, że Duch Święty jest ze mną, jest we mnie, jest obok, że, że jest blisko. Mm, próbuję budować z nim relację. I ta relacja jest troszeczkę inna niż z Bogiem Ojcem i z Jezusem, bo Duch Święty jest napisane, że można go zasmucić, czyli e, staram się zwracać przez to uwagę na każdą myśl, na słowo, które wypowiadam, bo wiem, że łatwo można Ducha Świętego zasmucić.
Mhm.
I tu nie o to chodzi, że teraz on będzie smutny, jakoś, że to będzie przy, przykrość, chociaż może też o to chodzi, ale widzę, że kiedy go zasmucam, to ja też, ja też jakoś tracę energię, jestem bardziej jakiś taki, e, gorzej się czuję i tak dalej, tak?
Mhm.
Także, także tak tyle mogę powiedzieć chyba.
<clears throat> Okej. A, a mam takie pytanie, czy twoim zdaniem w ogóle Duch Święty jest nam potrzebny? W sensie, ja wiem, że to jest takie pytanie może hardkorowe dla chrześcijan, ale czy gdyby Ducha Świętego nie było, teoretycznie, w sensie takim, albo inaczej, bo Duch Święty jest i jakby to nie powinniśmy wychodzić z tego punktu, że gdyby go nie było, tylko czy uważasz, że jest niezbędny w twoim życiu?
Mhm. E, to znaczy, tak, uważam, że jest niezbędny na ten moment przynajmniej, kiedy się nowo narodziłem, ponieważ dzięki Duchowi Świętemu mogę przeżywać prawdziwą radość, mogę doznawać prawdziwego pocieszenia, mogę też mieć e, objawienie tego, co jest napisane w Piśmie.
Niezbędny. Mhm.
Um, oczywiście objawienie, tu nie wchodzę w jakieś indywidualne jakieś swoje nauki, ale, ale Duch Święty indywidualnie wiele rzeczy nam objawia i czasem indywidualnie do naszego życia, jeśli to nie jest sprzeczne, e, jakby... Mm, no po prostu jeśli, to jest fajne, tak? Tak to określę, nie jest sprzeczne, bo to też jest temat ciekawy i nie chcę się rozwijać za bardzo, ale no potrzebny jest mi, tak? Duch Święty, Jezus jest życiem i, i Duch Święty to jest Duch Chrystusa, tak?
Jasne. Mhm.
Czyli to też daje mi życie, daje mi siłę, motywację, yy, sens istnienia tak naprawdę, tak? Jezus jest sensem, ale to Duch Święty, który teraz jest, daje sens istnienia, człowiek tak naprawdę ma tą motywację do życia, do działania, chęci, bo wiecie, czasem nasze ludzkie działania i chęci się gdzieś kończą, ale gdy budujemy na Duchu Świętym, to wtedy, to wtedy naprawdę to działa, to działa i, i mamy wtedy motywację taką prawdziwą.
Mhm. Jasne. Jasne. A powiem Ci, Przemuś, i Wam, kochani, że ten temat mnie ostatnio w sposób szczególny dotyka.
Duch Święty jako też osoba, nie tylko jako um, Boże rozwiązanie dla nas po odejściu Pana Jezusa do nieba, ale też jako osoba. I zaczęłam sobie szukać na YouTubie jakichś filmików mówiących coś więcej i powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, bo okazuje się, że jest tego <laughs> bardzo mało, gdzie dzisiaj wydaje się, że YouTube jest miejscem praktycznie tematów niewyczerpanych, wyczerpany, nasycony na tyle, że można coś znaleźć, a jednak okazuje się, że jest sporo księży katolickich, którzy, którzy coś tam mówią na temat Ducha Świętego i jego roli. Ale jak na przykład chciałabym posłuchać kogoś z kręgów protestanckich, to miałam problem, żeby znaleźć. I to też mnie tak zastanowiło, czemu, bo e, czemu akurat o Duchu Świętym jest tak mało filmów? Nie wiem, czy masz jakieś, co może być tego powodem?
Są jakieś myśli, ale coś w tym jest. No to, mm, nie mam pojęcia, bo może teraz wchodzimy, może teraz jest ten czas, bo e, mam e, na Facebooku znajomego, też zresztą go, Monisiu, kojarzysz, e, Robert, e, no mo- mogę z imienia powiedzieć, który często ostatnio mówi i pisze o Duchu Świętym, bardzo ceni i szanuje Roberta i on też e, gdzieś ten Duch Święty u niego w życiu jest obecny.
Chodź, ojco, chodź, chodź.
Czemu, czemu tego jest mało? Nie mam pojęcia, być może, być może wchodzimy teraz w taki czas, że Kościół będzie bardziej tego świadomy. No, no my też teraz jesteśmy bardziej świadomi, rozwijając się w Jezusie, że ty tego doświadczasz, ja też tego doświadczam, że Duch Święty jest bardzo ważny, że jest niezbędny i nie ma co jakby umniejszać jego roli albo odstawiać na bok, tylko po prostu gdzieś tą jego rolę też wyeksponować, żeby...
Mhm.
A czemu nie wiem? Trudno mi powiedzieć, można by gdybać, nie?
Okej, okej. Okay.
No czemu nie, nie wiem, jest tak mało, tak?
Mhm.
Może są, ale gdzieś trzeba poszukać więcej, nie? Ale coś tam jest, co mówisz, no.
Mhm. Więc słuchajcie, teraz ja wam powiem, dlaczego w ogóle taki temat, bo yy, w ostatnim czasie yy, pojawiały się takie osoby w naszym kościele głównie, które poruszały takie tematy, które tak na dobrą sprawę doprowadziły mnie do tego punktu, do, do miejsca, w którym yy, doszłam do wniosku, że, że jakby kropki, łącząc kropki przysłowiowe, yy, doszłam do wniosku, że chodzi o Ducha Świętego i Jego prowadzenie w naszym życiu. I zaczęłam ten temat troszkę rozważać w sercu i wiecie, musiałam stanąć też przed sobą jakby w prawdzie, skonfrontować się, z, zadać sobie pytania ważne, czy Duch Święty jest obecny w moim życiu, jeśli tak, to czy wystarczająco, <clears throat> czy to, to co mam teraz, mnie zadowala, czy jednak yy, potrzeba czegoś więcej.
I wydarzyło się coś niesamowitego w moim życiu. Ja myślę, że tutaj nie na tym spacerze, ale tak jak mam też filmiki, sama nagrywam, yy, sama nagrywam jakieś przemyślenia, to myślę, że to świadectwo tak czy inaczej opowiem i zostawię na YouTubie, yy, bo tak jak już powiedziałam któregoś razu, dla mnie samej też nagrywam te filmiki, żebym ja pamiętała, co Bóg w moim życiu robi. Jest to pewien rodzaj takiego dziennika, w którym prowadzę notatki, tylko w wideo, nie, nie, nie na piśmie. Z różnych powodów jest po prostu tak łatwiej, bo wiecie, już pisanie nie jest takie komfortowe, jak ma się pewien wiek, trzeba zmieniać okulary i tak dalej, a tutaj się włącza tylko kamerę i już wszystko wiadomo, więc nagram na pewno to świadectwo.
Trzeba się...
Okej, roszada, bo <laughs> Zojka nam się kręci, wierci, teraz jest tu, była tam.
Mhm. To ja? Dobra.
Dobra, puściłabym ją, ale tutaj w tym lesie są zwierzęta, więc za instynkt może zadziałać.
Dobra. No to dobra.
Tutaj idziemy, Zojcie, chodź. I może być problem, jak ucieknie. Więc y, na, nagram to świadectwo, ale chciałam powiedzieć, nie będę tutaj jakby wypowiadać się ja na ten temat, bo nie chcieliśmy też, żeby ten filmik trwał bardzo długo. Chcemy też się cieszyć trochę tym spacerkiem, pogadać, ale chciałam Was zaprosić, bo w najbliższą niedzielę o dziesiątej trzydzieści, jeżeli nie możecie być osobiście na, na Krzemienieckiej, na Krzemienieckiej dwa w kościele Druga Szansa.
No to Krzemieniecka dwa, tak.
Wszelkie szczegóły na pewno spokojnie znajdziecie czy na Facebooku, czy, czy w internecie. Gdybyście chcieli przyjść, posłuchać, a jak nie, to jest też transmisja. Jak wpiszecie w YouTube'a Druga Szansa Kościół, to będzie tam transmisja o dziesiątej trzydzieści. Najpierw jest uwielbienie, no i potem będzie albo...
Monisia też gra, śpiewa, przepraszam, w uwielbieniu, także pochwalaj się.
Tak, tak.
Mhm.
<laughs> To chwała Bogu. W każdym razie już osoba prowadząca, taka Basia, która będzie prowadzić to spotkanie, powiedziała mi, że albo przed kazaniem pastora, albo po, powiem to świadectwo.
Amen.
I ono właśnie będzie dotyczyć mojego przeżycia związanego z osobą Ducha Świętego. Jest to, myślę, dosyć mocne i yy, tylko cię ostrzegam, <laughs> że yy, może to wpłynąć na całe twoje życie.
Amen.
Niech to będzie reklama yy, tego, co chcę powiedzieć, yy, ale też yy, myślę, że jest na tyle to mocna rzecz, że może to rzeczywiście dać ci do myślenia i móc realnie wpłynąć na twoje życie.
<laughs>
Oczywiście myślę, że w dobry sposób, bo w innym bym tego w ogóle nie mówiła, gdyby...
Amen.
Mam taką zasadę, że nie mówię czegoś, co nie buduję, albo staram się przynajmniej, szczególnie z Kościołem, jeżeli już, to coś powiedzieć, co zbuduje. Także zapraszamy Was dziesiąta trzydzieści na live. Ojejku, włos w naszej sali linieje i właśnie mi spędzi.
Był się zahaczył jakiś włos. E, przepraszam. Więc dziesiąta trzydzieści w niedzielę najbliższą. Ym, lub osobiście na Krzemieniecką dwa do Łodzi oczywiście, tak.
Do Łodzi.
I zachęcamy Was, y, może do tego czasu, zanim ta niedziela nadejdzie, albo może...
<clears throat>
Mm, aha, i ten live jest zapisywany, czyli y, jeżeli nie, nie będziecie mieli możliwości być w niedzielę na dziesiątą trzydzieści, czy osobiście, czy na live'ie, możecie zawsze do tego wideo wrócić, ono zostaje na YouTubie i można w każdej chwili odtworzyć. Więc zapraszam, chętnie też usłyszę Wasze przemyślenia na ten temat, czy coś w ogóle Wam to dało, czy może macie jakieś swoje spostrzeżenia na temat osoby Ducha Świętego. Będę bardzo wdzięczna, chociażby z tego względu właśnie, że bardzo mało jest w, w kręgach protestanckich, ewangelicznych na YouTubie jakichś informacji właśnie o osobie Ducha Świętego. Więc fajnie. Mamy szesnaście, prawie siedemnaście minut. Życzymy Wam, żeby Duch Święty Was prowadził codziennie, bo On jest pocieszycielem danym nam.
Tak jest. Tak jest. Tak. On podnosi.
Tak, jest pocieszycielem, jest w miejsce Pana Jezusa.
Tak jest.
I tylko powiem taką rzecz, która mnie dotknęła, jedyną rzecz, którą powiem w związku z tym. Teraz, oczywiście, bo w świadectwie to będzie więcej, że przeczytałam wczoraj w Bożym Słowie, że Pan Jezus powiedział, odchodząc, czyli tuż przed Jego męczeńską śmiercią, powiedział do uczniów: będę prosił Ojca, poślę wam innego pocieszyciela, który będzie z wami na wieki.
Wieki. Tak jest.
Na wieki. Duch Święty jest nam dany na wieki, nie jest tylko do końca tego czasu, ale jak, niech to na, ta myśl chociażby nam uświadomi, jak bardzo ważną osobą w naszym życiu jest osoba Ducha Świętego.
Amen. Super.
Także zostańcie.
Mnie to zachęciło, mnie to zachęciło.
<laughs> A, jak ja lubię tak się uśmiechać szeroko i taki komfort, super.
<laughs>
Wysyłam wam mnóstwo uśmiechu, miłości, kochani, miejcie dobry dzień. My się teraz idziemy rozkoszować okolicą. Jeszcze na sam koniec pokażę wam, to dobijemy do pewnie do dwudziestu minut. E, mamy piękną pogodę. E, jak widzicie, już bez kurtek jesteśmy, jest nam naprawdę ciepło. E, idziemy z Zojką pogadać. Popatrzcie, nie mogę niestety, w iPhone'ie nie ma możliwości przełączyć kamery w trakcie wideo, więc tak wam pokażę. Jesteśmy w takim pięknym miejscu, na totalnym odludziu.
No tam trochę samochody już jeżdżą, także
Tak, ale tutaj jeszcze nikogo nie ma. Także, także kochani, zostańcie z Bogiem.
trzymajcie się cieplutko.
Niech miłość Pana Boga, łaska Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego będzie z wami.
Tak jest. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiamy serdecznie.
Trzymajcie się, cześć.
Hej, hej.
Hej, hej!